W mieszkaniu na start mamy bardzo dużo parametrów, a więc będzie dużo wyliczeń w zależności od tego, jakie gospodarstwo domowe reprezentujemy. Spójrzmy na przykład. I tak, dla kredytu pięćset tysięcy złotych, dla singla być może będzie to niezbyt duża oszczędność, bo tylko osiemset złotych na racie, ale dla rodziny z trójką dzieci to już dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt złotych różnicy od standardowej raty. Jeszcze bardziej imponujące są liczby, jeżeli spojrzymy na całość zaoszczędzonych środków podczas całego okresu kredytowania. czterysta czternaście tysięcy zaoszczędzi para z trójką dzieci, a sto siedemdziesiąt dwa tysiące zaoszczędzi singiel. Jest jeden przypadek, gdzie singiel może zapłacić więcej za ratę kredytu z dopłatą niż za ratę standardowego kredytu. Różnica będzie polegała tutaj na tym, że w racie z dopłatą zapłaci dużo więcej kapitału niż w standardowym kredycie w ratach równych. Ponieważ wyliczeń może być dużo, to są setki kombinacji, nie obędzie się bez profesjonalnego kalkulatora lub pomocy eksperta finansowego.